Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem miszykiszka, to jak widzicie jest Aliens Colonial Marines, a to jest kapral Dwayne Hicks, tak, Dwayne Hicks, ten sam Hicks, który wystąpił w filmie Obcy decydujące starcie. Oczywiście akcja gry toczy się zaraz po tym, jak zakończył się film Obcy decydujące starcie. Na grę czekałem bardzo długo, nawet bardzo, bardzo długo. Wypatrywałem wszystkiego, co związane z tą grą. No i cóż, zobaczymy. Może mnie nie zawiedzie tym razem, tak jak Alien versus Predators, który jakiś czas temu wyszedł. I kijem go więcej nie dotknę. Mam, ale grać nie chcę. Z przyczyn oczywistych. Dzisiaj chciałem wam pokazać coś innego. Pokażę wam niestety pierwszą misję. Niestety dlatego, że multi, który chciałem pokazać, nie działa. A nie działa pewnie z tej przyczyny, że to jest dzień premiery. W zasadzie na Steamie było dostępne już wczoraj. A multi, niedziałanie multi objawia się tym, że wchodząc do lobby czekamy na połączenie i cóż, nie ma się z kim połączyć, w związku z czym nie, nie ma z kim grać. A bardzo, bardzo chciałem zagrać obcym i zjeść komuś mózg. No, ale wróćmy do tego, co mamy tutaj. Tak jak powiedziałem, akcja gry zaczyna się zaraz po tym, jak U S S Sulaco zostaje opuszczone przez Ripley, Bishopa i resztę ocalałych z decydującego starcia. Oczywiście zaraz po wysadzeniu L V czterysta dwadzieścia sześć. Tak w zasadzie to nie wiadomo, czy ono zostało wysadzone, bo nie pokazali. W każdym razie wybuch termojądrowy był, adios muchachos było, więc przypuszczam, że planeta została rozpiżdżona na drobne kawałki. No. I my pojawiamy się, gdy U S S Sulaco dryfuje nad jakąś planetą, której nazwy nie pamiętam. Nawet nie zadałem sobie trudu, żeby zapisać. Oczywiście oddział dzielnych Marines został wysłany do spenetrowania. Dali ciała, jak widzicie, dosłownie leżą sobie ciała dookoła, krwi pełno, więc coś poszło nie tak. Jesteśmy wysłani, żeby odzyskać naszych dzielnych żołnierzy. Odzyskać, durne słowo. Kolejne nawiązanie do filmu, zadek Bishopa. Jak wiecie, Bishop w decydującym starciu został rozczłonkowany przez królową. I ci, co przyglądali się dokładnie w filmie, to wiedzą, że to jest, no, tam zaliczyli epic faila zaraz po tym, jak Bishop został rozerwany. To aktor, który gr-, go grał, kurczę, zapomniałem, jak on się nazywa, nieważne. W każdym bądź razie aktor, który grał Bishopa, leży sobie rozpołowiony, ma za zadanie uratować Newt, która jest tam wciągana do śluzy powietrznej. O, zamrażarki.
którym Ripley i cała reszta ekipy wystrzeliła się. Pod koniec, o, obcy gdzieś tam mignął. W każdym bądź razie, wracając do tematu, o którym przed chwilą mówiłem, Bishop rozpołowiony do połowy, ratuje Newt. No i co? I widzimy epic fail. Wszyscy, którzy przyjrzą się bliżej, zobaczą, że Bishop stoi w dziurze i to tak chamsko wyciętej dziurze w podłodze. Wygląda to przezabawnie. No i wracamy do naszego bip. Bip zaczyna robić się ciekawie, atmosfera gęstnieje. Liczę na to, że trup będzie siał się gęsto. Oczywiście obcych, a nie naszych. Tutaj musimy uwolnić pana. Nawiązań oczywiście do filmu jest więcej. Jak widzicie, pukaweczki są takie same jak w filmie. dziewięćset jedenaście też były w filmie. dziewięćset jedenaście używała, jakżeż ona się nazywała? Kurczę. Vasquez. Tak, Vasquez używała dziewięćset jedenaście. Później w piękny sposób się wysa- <clears throat> wysadziła granatem. To było coś. No jak widzicie, dziewięćset jedenaście jest. Postrzelaliśmy do obcego. Nasze zadanie jest zabić obcego tutaj szybko i skutecznie. Rzekłbym nawet śmiertelnie. Cóż, animacja z obcych jest zrobiona, zrobiona zacnie. Rzekłbym nawet, że mi się podoba. A jak wiecie, trudno zaspokoić potrzeby miszykiszki, jeżeli chodzi o animację. Cała reszta, no cóż, są pewne <laughs> niedociągnięcia, jak widać, i konsekwencje. To z pawarą po rękach, z pawarą po rękach nic mu nie jest. No, obcych zrobili fajnie, ale na resztę chyba brakło budżetu. Oczywiście tak jak w filmie. Ładujesz do obcego, z obcego leci kwas, no i cóż, kwas zabiera ci życie, więc dobra rada, strzelaj do obcego na odległość, czyli utrzymuj dystans. A jeżeli znajdzie się pacjent, który chce zapytać, czy będzie zbrojownia z Aliens Colonial Marines? Ha, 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 nie będzie. Tu nie ma co opowiadać. Odrzut to jest hmm, coś, co nie istnieje. Oczywiście jest tam jakiś tam predefiniowany odrzut. Wrażenia są takie. Yy, o, kamera. Mamo, mamo, tu jestem. Pozdrowienia. Yy, wrażenia są takie, jakby karabin strzelał burstami, jednak wali seriami. Tam w filmie było pojedyncze kontrolowane serie. Przerwać ogień z inseratorów. Cokolwiek miałoby to znaczyć. Oczywiście, jak widzicie, nasze zadanie to jest znaleźć czarną skrzynkę, żeby dowiedzieć się, co się stało na U S S Sulaco. My wiemy, co się stało, bo oglądaliśmy film. Ci, co nie oglądali, powinni szybko nadrobić. Spawareczka, kolejne nawiązanie do filmu. No i jak widać na skanerze ruchu mamy pierwszych obcych, znaczy drugich obcych. Jak widać giną, nie za bardzo chcą ginąć. Wola przetrwania wysoka, tak jak niektórzy, niektórych graczy w Battlefieldzie. Dobrze, że nie podskakują tak dużo. No i jak widzicie, znaczy widzicie, nie widzicie, nie słyszycie, atmosferka jest fajna. Że tak powiem, ciemny pokój, słuchaweczki na uszach, no i jest element grozy taki, jak powinien być. Dobra, szybciutko odzyskujemy. Kurczę, no bardzo jestem ciekaw tego multiplayera. Nie wiem, czy uda mi się jeszcze, jeszcze dzisiaj podpiąć. Jakby się udało, to bym, to bym wrzucił. Póki co musicie się zadowolić singlem. Oczywiście misja... O kurczę, co tu się stało? Misja niezbyt złożona. Zbyt dużo akcji też nie ma, jak to zwykle na początku.
There's no way the flight wreck didn't tape the assholes into the Sulaco.
Ale myślę, że to demonstruje, co gra potrafi. Silnik Unreal. Co prawda mogli wziąć coś lepszego, nie mówię od razu, że Frostbite'a, ale więcej zniszczenia by było. Tak to tylko szybki pękają. A pękające szybki to już my widzieliśmy w innych grach, których nazwy nie będę mówił, a lobby, by the way, lobby w multiplayerze jest bardzo podobne do znanego tytułu, którego nie wymienię. No jak widzicie, obcych coraz więcej, zaczyna się coraz, coraz ciekawiej robić. No kurczę, właśnie miałem sprawdzić i zapomniałem, czy jest granatnik. Taki jak w filmie, co to Ripley na końcu matkę. Oczywiście na końcu decydującego starcia. Matkę traktuje w zasadzie jej odwłok granatnikiem. Chociaż nie, nawet to nie był odwłok, to był jajowód. Obcy poruszają się po ścianach. W sumie to multi chciałbym zobaczyć, jak to bieganie po ścianach, bieganie po ścianach wygląda, bo jak ostatnio grałem w A V P wiele, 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 wiele lat temu. W zasadzie, no nie, ostatnia A V P to była klęska. W każdym bądź razie bieganie po ścianach przyprawiało mnie o mdłości. Między innymi jeden z powodów, dla których nie gram w trzy D. Błędnik mi szaleje i, że tak powiem, niezbyt komfortowo się czuję. No tak, to było, to było sprytne. Jak to były te ładunki termonuklearne, to byłoby adios muchachos jak w filmie. I pozostałby na, po nas tylko proszek, a nawet nie proszek. No. I zaczyna się wartka akcja wielu bohaterów, wielu obcych. Teraz zobaczy, zaraz zobaczycie, jak ładnie, ładnie schodzi życie, jak obcy zbliża się i wypalicie mu prosto w ryj. Na przykład z shotguna.
Swoją drogą ciekawe, co to za shotgun, bo na osiemset siedemdziesiąt to nie wyglądało. No, obcy padają. O, no giń. A I przeci-, pfu, A I przeciwników. A I przeciwników, jak, jak, jak widać, jest dużo lepsze niż moich hmm, współtowarzyszy. Zbyt inteligentni to oni nie są. Liczę na to, że nikt mnie nie zajdzie z tyłu. No ale niestety, niestety zaraz będę miał kogoś na tyle. Więc cóż. O właśnie. Zbyt wiele od nich wymagać nie mogę. Refleksem też się nie wykazują. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w trybie ultra twardziela, który na pewno stestuję, jak tylko przejdę, przejdę tryb twardziela. No cóż, jak widać, akcja przednia, prawie zginąłem. Szczęście swoich nie można zabić, w związku z czym ogień ciągły na swoich i o. No i tym oto optymistycznym akcentem zbliżamy się do końca filmu. Przynajmniej mam nadzieję, że to zapoczątkuje jakąś serię. Ale też mam nadzieję, że trochę bardziej multiplayerową. O, dzień dobry. No i tak to było szczwane. Zdetonować granat zupełnie jak Vasquez. Czy nikt nie pomylił cię z facetem? Nie, a ciebie? Ci, co oglądali, wiedzą, o czym mówię. No. Każdy dzień to wyzwanie, każda wypłata to fortuna. Uwielbiam operację formacji. No i tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami i mam nadzieję do zobaczenia w multiplayu.